Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita na kolejny unboxing. To jest paczka, którą mieliście okazję zobaczyć na shorcie, tą, którą odbierałem z paczkomatu w Irlandii Północnej. Oprócz tej paczki będzie podobna paczka z Niemiec. Najpierw otworzymy tą późniejszą, co to przyszła do paczkomatu, a później otworzymy tą, którą mi listonosz przyniósł. Zobaczymy, co tutaj będzie. No ja wiem, co tutaj będzie, bo ja przecież to zamawiałem. I moim zdaniem będzie tutaj bardzo fajnie i będzie tutaj dużo. Jak to jest zapakowane? No, widzę, że to jest bardzo porządnie zapakowane. To jest kupione w sklepie w Wielkiej Brytanii, dlatego było wysłane do Irlandii Północnej. Co no może dodało mi trochę kilometrów zrobionych moim samochodem. A zobaczcie, jakie cuda. Ale oszczędziło mi płacenia VAT-u, opłat manipulacyjnych oraz cła. Zaczniemy od tego Lamborghini Huracana Evo. To jest samochód na lotnisku. Taki, co to za nim samoloty jeżdżą. Tutaj coś wspaniałego. Kolejny w mojej kolekcji, drugi Mercedes-Benz SL500 Koenig Specials. Chciałem mieć jeszcze trzeciego, złożyłem ofertę na Vinted. Niestety ktoś mnie uprzedził. Tutaj, co my tutaj będziemy? A tutaj będziemy mieć Subaru Imprezę WRC z rajdu Korsyki. Dobrze, te później zrobimy. O, coś wspaniałego. Nissan Fairlady Z Z32 od Inno 64 w przepięknym czerwonym kolorze. No, jakżeby mogło zabraknąć Sierry. Mamy Forda Sierra RS Cosworth. I to nie jest jedyny ściereczek, bo tu mamy kolejnego. To już trzy czekają na pokazanie na filmikach, przybliżenie. Przy czym te dwa to nie są już Inno 64, tylko to są Tarmac Works. O, i teraz będą super samochodziki. A czy tu wszystkie są super?
Jaguar XJS w przepięknym malowaniu John Player Special i to nieocenzurowanym. Oraz drugi Jaguar w malowaniu TWR Racing. No to dobrze, co tutaj jeszcze mamy? Mamy też Hot Wheelsa, Cadillaca, tak jako uzupełnienie, bo tani był. O, tutaj coś, co Kwuszera na Discordzie na pewno wzruszy. Przepiękny Bentley Flying Spur, ósemka widlasta w takim malowaniu graffiti. A teraz zdenerwujemy Adama. Mini GT i Porsche Taycan Turbo S w takim specjalnym malowaniu eventowym. Zobaczcie, jakie to jest limitowane, prawie 10 tysięcy. Widzicie, jakie to jest ekskluzywne. <laughs> Dobrze, ale wystarczy nam tej paczki. Ja zwinę tutaj to, co mieliśmy. Przełożę może też pudełeczka, bo trochę się tutaj ciasno zrobiło. I weźmiemy się za otwieranie drugiej paczki, która obiecuje, że będzie równie ciekawa. Przynajmniej moim zdaniem, ale może ja się nie znam. Druga paczka z Niemiec. No tutaj nie trzeba było nigdzie jeździć, była dostarczona do domu. W dodatku mój tata miał poczucie humoru, postawił paczkę mi przy głowie, jak spałem, bo pracowałem dzisiaj na nocną zmianę. No jak się przekręciłem, to akurat w kant wywaliłem. Sklep to jest taki niemiecki sklep internetowy z modelami z Drezna. No mamy sporo wypełnienia. Mamy sporo modeli, jak już widzicie. Tutaj chyba będzie 11. 11 nie, 10, bo 11 to jest wysyłka. No dobrze, skoro mamy, to zobaczmy. Tu mamy Tarmaka i Aston Martina DBS super lekkiego w przepięknym czerwonym malowaniu z bezsensownym kontenerem, ale to trudno. Mamy tutaj też <laughs> kolejnego z bezsensownym kontenerem. Mercedes-Benz C63 AMG Coupe Black Series. No ten Black to on tak bardzo black nie jest, ale idziemy dalej. O, tutaj będzie coś, co Adama może poruszyć. Mamy Porsche Vision, koncept od Porsche i Majorette. One występują w dwóch kolorach, ale zdecydowanie ten niebieski z białymi kołami mi się najbardziej spodobał. A co tutaj mamy? A no tutaj mamy Poganina jakiegoś. Zonda Revolution, czy jak to tam się wymawia. Te zondy to się niedługo doczekają całkiem sporego odcinka. Tu mamy zondę Cinque. Bardzo ciekawa jest. Ma jedną rzecz, która może być zaskakująca dla niektórych. A tutaj mamy Volkswagena ID Buzza, prototypową tęczę. No, z tym wiemy, co będzie. Taki bully w skali 1:18. To co jeszcze? Kolejne Porsche, żeby Adama tutaj troszeczkę wstrząsnąć. 911 RSR. No i przechodzimy do czegoś, co będzie wstrząsające raczej dla Irokeza. BMW M3 Sedan i tu taki mocno zglebiony. Od firmy Werk 83, to jest współpraca z Tarmac Works. A firma Werk 83, to widzieliście filmiki albo filmik, jak do mnie przychodzi paczka z CK Model Cars. Ta firma, właściciel tej firmy, on stoi za tą firmą Werk 83. Oni raczej są znani z modeli 1.18 w skali 1 do 18, co do których ja mam takie trochę podzielone uczucia, ale to zaraz Wam wytłumaczę dlaczego, ponieważ robią bardzo fajne modele, tak na pierwszy rzut oka, a potem jak się spojrzy na detale hamulców, no to już jest troszeczkę mniej interesująco, bo tarcza i zaciski wyglądają jak w tanim modeliku 1.64, sporo modeli 1.64 ma lepsze. Tu mamy BMW 318i sportowy. Sportowe malowanie z wyścigów BTCC z 93 roku. To jest chyba nawet zwycięzca. No ale to jeszcze nie wszystkie E36. Tadam! 320i we wspaniałym malowaniu, kultowym malowaniu.
I to będzie na tyle. Ja może spróbuję, czy uda mi się ustawić to wszystko tutaj razem, żebyśmy mogli to zobaczyć sobie w kupie. Wiem, że to tak się brzydko mówi, ale co ja zrobię? No jest jak jest. Dobra, tego też ustawimy. Może go damy o, na tą stronę, to coś tam więcej będzie widać. W sumie te też. No tutaj to można postawić jak się chce postawić, bo i tak niewiele będzie widać. Mistrzowie drugiego planu. O, wy ich nie widzicie za bardzo, ale ja je przestawię niedługo. Sobie porozstawiam i zobaczymy, co z tego uda się załapać kamerą w telefonie. Myślę, że zestawik bardzo, bardzo konkretny. Dobrze. No i kamera do góry razem z statywem. To jest zestawik z dzisiejszego unboxingu. Mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 samochodzików. No widzicie, że zapowiada się ciekawie. Ja jeszcze nie nadrobiłem zaległości, a już nowe dochodzą. No to Wam powiem, że na pewno będziemy mieć oddzielny odcinek z Jaguarami XJS. Nie tylko z tymi dwoma, mam ich więcej. Na pewno będzie odcinek z BMW E36. Na pewno będzie odcinek z Mercedesami, nie tylko z Koenigami, ale z Mercedesami. No i szykuje się odcinek z Bentleyami, bo też już się ich trochę zbiera. A być może zrobię też duży unboxing Mini GT Porsche, bo też już ich trochę jest. No dobrze, ale ja nie będę przedłużał. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że coś Was tutaj zaciekawiło i w przyszłości będzie coś, co Wam się spodoba. Życzę wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło lub zimno, bo to pogoda różna. I do zobaczenia niedługo. Cześć!